Dzień dobry, jestem Giuseppe Giglio chef. Witam w mój kanał. Patrzcie, co ja mam tu. To jest ogon byka. I dzisiaj będziemy robić prawdziwy włoski przepis, super, super, super smaczny, naprawdę. Nazywa Coda byk alla Vaccinara. Coda alla Vaccinara. Idziemy zobaczyć, co potrzebujemy dla robić ten super smaczny przepis. Dobrze? Ale wcześniej, widzieliście, ile subskrypcji mamy? Są dużo, ale musimy być tysiąc. Dlatego wcześniej startować, proszę, daj tu na, e, wyciskam tu, gdzie jest e, zapisane subskrybujcie i dasz subskry-, subskrypcję i to znaczy, że już jesteś subskrypto za darmo. Dobrze? Nie musisz zapłacić i też nie trzyma pamięć na twój iPhone, o tablet, o laptop. Dobrze? I zaczynamy. Idziemy zobaczyć, jak gotować ten super przepis. Coda alla Vaccinara. Zaczynamy. Obieramy warzywa. Marchewka i seler. Teraz podgrzewamy olej oliwki w garnku. W międzyczasie miksujemy warzywa. Marchewka, seler, cebula, widzicie? Olej oliwki i sól. Troszeczkę sól. I voilà, zamiksujemy wszystko razem. Teraz olej już jest gorący i teraz dodajemy nasze mięso. I voilà. Musimy wszystko dobrze podsmażyć. Obracamy z każdej strony, aby się dobrze uszczelniło. Nie musimy przedziurawić. Nie używamy noży ani widelca. Lepiej obracać takimi szczypcami. Możecie je kupić w Amazon. Zostawię Wam link w opisie. Przy takim smażeniu będzie reakcja Maillarda, czyli zrobi się brązowa skorupka. Teraz dodajemy goździki, liście laurowe i mieszamy, dobrze mieszamy. Ale pachnie.
I dodajemy oczywiście boczek, świeży bożek, boczek, ale pachnie. Patrzcie, ja pokroję na tę stronę, nie, nieważne jak duże, jak cieniutko, duże, nie. To wszystko się rozpuści w sosie. I jak zawsze mieszamy, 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 dlatego nie muszę przykleić. I teraz jedziemy na jednego. Mamy wino białe wytrawne. A, i teraz jedziemy na jednego. <laughs> Patrz. I teraz ja też, widzicie, ja czyszczę też nasz garnek. Widzicie? Była troszeczkę brązowy, teraz nie. I żona zadowolona. I voilà. Gałka muszkatołowa. Mieszamy, mieszamy. Już waporuje alkoholu, tylko zostawiła smak wina, dlatego możecie używać dobre wino. Sól. I voilà. I teraz pieprz. Czarny pieprz. I oczywiście dodajemy nasze warzywa, że pokroiliśmy wcześniej. A. I mieszamy, mieszamy, wszystko musi zamiksować, ale pachnie. I teraz dodajemy trochę słodkiego, rodzynki. I voilà. Patrzcie? O, super. Ale pachnie naprawdę. Już jestem głodny, nie mogę czekać tam długo czasu. <laughs> I teraz król kuchnia włoska. Pomidor. Aby niczego nie marnować, dolewamy wodę do puszki i wlewamy wszystko do garnka. Dobrze mieszamy i później będzie wszystko gotowało trzy godziny. Dużo, dużo czasu, ale musimy czekać. Przykrywamy i zostawiamy na małe ognie. Dobranoc. Patrz, jak zgęstniał sos. I mięso jest super miękkie. Teraz dodajemy orzeszki piniowe. Mieszamy dobrze. Wyciągamy liść laurowy, dlatego nie potrzebujemy teraz. I voilà. A teraz sekretny składnik. Czego się nie spodziewasz? Gorzkie kakao.
To sprawia, że smak jest naprawdę wyjątkowy. Wszystko teraz dobrze mieszamy, ogień wyłączamy i zostawiamy do odpoczynku pół godziny. A nie mogę się doczekać, żeby to zjeść. A patrzcie, jakie miękkie mięso. Wygląda masło, naprawdę. I super, eh? I co robimy w sosie? Możemy zrobić z pasta. Dobrze, przepis skończyłem. I teraz, jak widzicie, ja muszę spróbować. Nie wiedziemy, że jest dobre czy nie. Patrzcie, patrzcie. O, ale fajne. Patrz. Cieniutka, cieniutka. Mm.
Miękka.
Miękka, mięciutka, mięciutka. Chcesz spróbować?
Sì.
Później, później.
Tak.
Mm. Mm-hmm. Tato, to mój też. Musisz spróbować, musisz robić ten przepis, dlatego jest super, super, super dobry. Naprawdę. Wy też, że nie idziecie, gdzie sprzedają mięso, mówicie, ja chcę ogień, Ogon byk, ogon krowa, ogon.
Ogon.
Nieważne, dlatego musicie robić ten przepis, dlatego naprawdę jest super, super smaczny. I teraz ja muszę pozdrawiać, dziękuję bardzo. Subskrybujcie na mój kanał Giuseppe Giglio Chef. Do widzenia. Następny przepis. Arrivederci.